To nie znika całkowicie. Zostaje w tobie jako intuicja, jako wewnętrzny głos, który czasami mówi: to spotkanie nie jest przypadkowe, ta droga ma sens, a ta lekcja jest ważna. Czasami to przeczucie pojawia się w snach, czasami w nagłym déjà vu, czasami w głębokiej medytacji albo podczas sesji hipnozy regresyjnej. To echo wyboru, który podjąłeś albo który podjęłaś, zanim się urodziłeś albo urodziłaś. Jeśli istniałaś albo istniałeś przed narodzinami, to znaczy, że jesteś czymś więcej niż ciałem. Jeśli wybierałeś albo wybierałaś swoje doświadczenia, to znaczy, że nawet w trudnych chwilach kryje się sens. Jeśli reinkarnacja jest prawdą, to życie nie jest przypadkiem, ale częścią większej całości. I możesz poczuć w tym pocieszenie, ale możesz też poczuć odpowiedzialność. Bo skoro sam wybrałeś albo wybrałaś tę drogę, to znaczy, że masz w sobie siłę.